W dzisiejszym filmie pokażemy najważniejsze etapy montażu podziemnego zbiornika na deszczówkę wraz z akcesoriami pozwalającymi zebrać oraz wykorzystać wodę deszczową. Na początku określamy miejsce posadowienia zbiornika oraz powierzchnię wykopu zależną od jego wymiarów. Szerokość przestrzeni roboczej powinna być większa o co najmniej pół metra w każdym kierunku od wielkości zbiornika. Maksymalny naziom gruntu nad zbiornikiem może wynosić 1,5 metra. Na dnie wykopu układamy warstwę materiału przepuszczalnego, takiego jak piasek lub żwir, i dobrze go zagęszczamy. Dno wykopu powinniśmy wyrównać oraz wypoziomować. Zbiornik można posadowić z wykorzystaniem koparki lub ręcznie za pomocą kilku osób. W górnej części zbiornika znajdują się specjalne otwory transportowe. Następnie sprawdzamy poziom zbiornika i dokonujemy ewentualnej korekty jego pozycji. Osadzony zbiornik napełniamy do połowy jego objętości wodą. Przestrzeń pomiędzy zewnętrzną stroną zbiornika a ścianą wykopu wypełniamy sypkim przepuszczalnym materiałem zasypowym, aż do osiągnięcia poziomu wody w zbiorniku. W kolejnym kroku prowadzimy instalację rur dopływowych w taki sposób, by zachować spadek około 1% w kierunku zbiornika. Następnie wypełniamy cały zbiornik wodą i kontynuujemy czynność układania materiału zasypowego. Każdy zestaw ogrodowy wyposażony jest w uszczelkę, rurę wznoszącą o wysokości 60 cm, wydajną, automatyczną pompę zatapialną wraz z wężem ciśnieniowym oraz wszystkimi niezbędnymi akcesoriami umożliwiającymi połączenie pompy z pokrywą zbiornika. W standardzie pompa posiada 10-metrowy wodoodporny kabel. Zestaw ogrodowy wyposażony jest również w filtr koszowy, który zatrzymuje zanieczyszczenia spływające wraz z wodą deszczową do zbiornika. Filtr koszowy montujemy w rurze wznoszącej zbiornika na załączonym w zestawie haczyku. Pompa posadowiona w zbiorniku połączona jest do pokrywy zbiornika za pomocą węża ciśnieniowego, do którego montujemy zawarte w zestawie szybkozłącze. Zestaw ogrodowy z podziemnym zbiornikiem na deszczówkę zawiera wszystkie niezbędne akcesoria służące do wykorzystania zgromadzonej wody deszczowej. Pokrywę zbiornika możemy zabezpieczyć przed niechcianym otwarciem. Pod plastikowym wieczkiem pokrywy znajdują się dwa przyłącza do węża ogrodowego wraz z dwoma niezależnymi zaworami. Otwarcie zaworu powoduje automatyczne załączenie pracy pompy. Zbiornik możemy wyposażyć w dodatkowe instalacje punktów poboru wody oraz podłączyć go do automatycznych systemów podlewania.